Rok dwa tysiące dwudziesty piąty już za nami, więc przydałoby się zrobić jakieś podsumowanie. Witajcie w kolejnym filmie na kanale Jurajski Skład. Dzisiaj w końcu podsumujemy sobie rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Co ważnego wydarzyło się dla uniwersum Jurassic Park oraz najciekawsze odkrycia paleontologiczne. Wszystko oczywiście będzie w kolejności chronologicznej. Na początku mówimy trzeci sezon Teorii Chaosu, później paleontologię, Jurassic World Evolution trzy, Jurassic World Rebirth, a na koniec czwarty sezon Teorii Chaosu. Tak więc rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam do oglądania.
Pierwszą większą nowością w dwa tysiące dwudziestym piątym roku była premiera trzeciego sezonu animowanego serialu Park Jurajski Teoria Chaosu, która odbyła się trzeciego kwietnia. Sezon ten, jako bezpośrednia kontynuacja drugiego, dalej toczy przygody obozowiczów oraz Brooklyn, która wciąż prowadzi współpracę z Sojoną Santos. Bohaterowie rozbijają się we Włoszech i trafiają do domu dziewczyny Bena, gdzie to z jajka wykluwa się dziecko Ruzi, czyli Gładziuch. Tymczasem Brooklyn wraz z Sojoną dolatują na Maltę, na której spotykają się z Louisem Dodgsonem i to tam nieudolnie akcja bezpośrednio styka się z Jurassic World Dominion. W tym czasie bohaterowie we Włoszech się rozdzielają i Ben, Jas oraz Darius lecą na Maltę, a Kenji wraz z Sami i Gładziuchem docierają do Doliny Biosyn. Na Malcie rozgrywa się finałowa walka, w której ginie Raptorka oraz Ghost, a Soyona zostaje aresztowana. Wtedy też Brooklyn dołącza do reszty bohaterów i razem lecą do Doliny. Trzeci sezonu przez wielu uważany jest jako po prostu słaby. Taka opinia wynika głównie z nudnej akcji we Włoszech oraz wielu głupotek fabularnych. Sezon czwarty pojawił się dopiero pod koniec roku, a więc przejdźmy teraz do kwestii paleontologii.
Paleontologia w dwa tysiące dwudziestym piątym tętniła życiem. Odkryto aż czterdzieści cztery nowe gatunki dinozaurów, a najciekawsze z nich, a także najważniejsze badania paleontologiczne postaram przedstawić się w tym podsumowaniu. Zaczynamy od Duonychus tsogtbaatari. Był to teryzinozaur z późnej kredy żyjący w Mongolii. Co jest z nim super ciekawe, ma tylko dwa pazury. Jest to pierwszy taki przypadek u teryzinozaura. Dodatkowo jeden z pazurów zachował warstwę keratyny. I dzięki temu wiemy, że pazur był dłuższy jakieś czterdzieści procent i służył głównie do chwytania gałęzi roślin, ale w razie czego też do obrony. Holotyp mierzył około trzy metry długości i ważył dwieście sześćdziesiąt kilogramów. Następnie mamy Zavattala rinpoche. To mały pachycefalozaur ze wczesnej kredy, też z Mongolii. Ten okaz był najstarszym i najbardziej kompletnym pachycefalozaurem, jaki do tej pory odkryto. Mierzył metr, ważył sześć kilo i wciąż rósł. Najciekawsze jest to, że dzięki niemu wiemy, że kopyły pachycefalozaurów rosły szybciej niż reszta ciała. Daje nam to nowe spojrzenie na ich rozwój i zachowania.
Rozstrzygnięcie debaty Nanotyrannusa odbiło się chyba największym echem. Cały spór polegał na zakwalifikowaniu szkieletu średniej wielkości teropoda, zachowanego w słynnej skamieniałości walki dinozaurów. Przez wiele lat uważano, że z Triceratopsem walkę stoczył młody T-Rex. Jednak niedawno naukowcy przeprowadzili badanie, w którym przeanalizowali pierścienie wzrostu kości, anatomię rozwojową oraz wzrosty kręgosłupa i ustalili, że zwierzę miało około dwadzieścia lat w chwili śmierci, co oznacza, że był to w pełni dojrzały osobnik swojego gatunku, którym jest Nanotyrannus lancensis, ważąc około jednej tony.
No i oczywiście nie jest to T-Rex, który kiedy osiągał dojrzałość, ważył ponad osiem razy więcej. Drugim czynnikiem, który potwierdza, że nanotyran to odrębny rodzaj, jest badanie przeprowadzone przez paleontologa Napoliego, który jest chyba najważniejszą osobą w całym zakwalifikowaniu tego dinozaura. Razem ze swoim kolegą Zanno Napoli przeanalizował ponad dwieście kości tyranozaurów i ku jego zaskoczeniu odkrył kolejny gatunek nanotyrana, którego nazwał Nanotyrannus leteus. Nazwa nawiązuje do rzeki z mitologii greckiej, która symbolizuje zapomnienie, które odnosi się do zapomnienia tego gatunku przez dekady. Cała ta sprawa wywraca do góry nogami dziesiątki lat badań nad wzrostem tyranozaura Rexa oraz pokazuje, że w ostatnich milionach lat panowania dinozaurów było o wiele więcej tyranozauroidów niż nam się mogło początkowo wydawać. A jak mówi sam Zanno, to odkrycie maluje bogatszy, bardziej konkurencyjny obraz ostatnich dni dinozaurów.
Ale wiadomo, mezozoik to nie tylko dinozaury. Mamy też pterozaury, na przykład Bacaribu variza, przedstawiciel rodziny pterozaurów filtrujących wodę, z charakterystycznymi nitkowatymi zębami. I był to pierwszy taki pterozaur z Ameryki Północnej filtrujący wodę. Miał długie szczęki i włosowate zęby, trochę jak bardziej znany pterodaustro z Ameryki Południowej. Jasne jest więc, że żywił się planktonem i małymi rybami. No i jeszcze gady wodne. Badania izotopowe zęba mozazaura znalezionego w słodkowodnych osadach formacji Hell Creek pokazały coś ciekawego. Te morskie drapieżniki mogły też polować w rzekach. Prawdopodobnie pod koniec kredy wody Western Interior Seaway stały się mniej słone, więc niektóre mozazaury mogły zamieszkiwać jeziora i rzeki. Jak widać, nasze postrzeganie tych zwierząt ciągle się zmienia, a nowe odkrycia pozwalają nam dowiadywać się coraz więcej fascynujących rzeczy. To, co wymieniłem, to tylko wycinek najciekawszych odkryć i badań dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Warto dodać, że w tym roku swoją premierę miała także kontynuacja kultowego serialu B B C, Wędrówki z dinozaurami, czyli powrót do klasyki sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Jurassic World Evolution trzy to gra, która pochodzi od dobrze nam znanego studia Frontier i jest to kolejna część gier z cyklu Jurassic World Evolution. Trzecia odsłona wyszła dwudziestego pierwszego października i podobnie jak w poprzednich dwóch częściach polegała ona na budowaniu parków dla dinozaurów z Jurassic Park. Okazuje się, że trzecia część została przyjęta przez fanów dość zróżnicowanie. Jedni twierdzą, że Evolution trzy to genialny symulator budowania parku, a nowy tryb budowania jest świetny, zaś drudzy uważają, że część ta jest mocno odtwórcza od drugiej oraz wnosi za mało nowości w stosunku co do poprzedniej części. No właśnie, nowości. Jakie nowości wprowadza ta odsłona? Jeśli chodzi o pierwszą nowość, jaka weszła w tej części, to na pewno znacznie bardziej rozbudowany system budowy. Od teraz budowa jest przyjemna, a każdy budynek można zbudować od podstaw z desek, ścian i ozdób.
Kolejną nowością są oczywiście młode dinozaury. Co prawda system jest dość prosty i nie jest aż tak złożony jak na przykład Prehistoric Kingdom. Samica podchodzi do gniazda tyłem, a następnie czekamy wymagany czas, aby następnie wykluł się młody dinozaur. Młode dinozaury mają własne interakcje z dorosłymi osobnikami i wszystko byłoby ok, ale młode po określonym czasie po prostu stają się duże, zupełnie tak jak w Planet Zoo. Możemy jednak zapomnieć o takim samym genialnym wzroście, jaki jest w Prehistoric Kingdom. Poza tym kolejne nowości w, Prehis- w Jurassic World Evolution trzy to możliwość budowania na klifach oraz tworzenie głębokich jezior. Możemy od teraz dodawać wodospady, a w samej odsłonie pojawiło się sporo nowych atrakcji dla gości. Gra wyszła na rynek dwudziestego pierwszego października i już zdążyliśmy dostać pierwsze D L C oraz dwie spore aktualizacje wprowadzające takie zwierzęta jak Kentrozaur czy Deinocheir.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku dostaliśmy film z jurajskiej serii. Siódma odsłona zatytułowana Jurassic World Rebirth, która miała być odrodzeniem franczyzy. Reżyserem został Gareth Edwards, a scenariusz napisał David Koepp, czyli scenarzysta oryginalnego Parku Jurajskiego. W Rebirth nie powracają żadne postacie z poprzednich filmów. Pojawiają się zupełnie nowi bohaterowie, a główną postacią jest tutaj Zora Bennett, grana przez Scarlett Johansson. Pierwsze prace nad filmem rozpoczęły się jakiś czas po wyjściu Dominion, jeszcze w tym samym roku, a pierwsze doniesienie o nowym filmie już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zdjęcia kręcono między innymi na Malcie, Tajlandii i Wielkiej Brytanii. Jurassic World Rebirth miał światową premierę siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku na gali w Londynie, a w Polsce film ukazał się czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Globalnie film zarobił około osiemset sześćdziesiąt dziewięć milionów dolarów przy budżecie szacowanym na sto osiemdziesiąt do dwieście dwadzieścia pięć milionów dolarów. Oznacza to, że znalazł się on w pierwszej piątce najlepiej zarabiających filmów dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Już w pierwszym tygodniu od otwarcia zarobił ponad trzysta osiemnaście milionów, czyli prawie siedemdziesiąt milionów więcej niż przewidywano. Film spotkał się z mieszanymi recenzjami. Serwis Rotten Tomatoes podaje około pięćdziesiąt procent pozytywnych ocen wśród krytyków. Jurassic World Rebirth nie wprowadza niczego nowego, ale przynajmniej przywraca część najlepszych cech serii, a agregator Metacritic wystawił mu pięćdziesiąt na sto punktów. Także CinemaScore, badający opinie widzów w kinach, dał przeciętną ocenę B w skali od A plus do F, co wskazuje na umiarkowane zadowolenie fanów. Portal I M D B ocenia obraz obecnie na około siedem na dziesięć. Użytkownicy chwalą głównie widowiskowość, co potwierdza umiarkowany, ale generalnie pozytywny odbiór.
Ostatnią nowością w tym roku była premiera czwartego, a zarazem ostatniego sezonu Teorii Chaosu, który przez wielu określany jest jako godne zakończenie pierwszej serii Jurassic World. Cała akcja sezonu dzieje się w Dolinie Biosyn, rozwijając tamtejsze wątki, których wytłumaczenia nie widzieliśmy w Jurassic World Dominion. Widzimy takie gatunki jak Giganotozaur czy Therizinozaur. Swoje pięć minut dostali także Buck i Doe, którzy pod koniec sezonu uratowali Rexy. Sezon zaczyna się, kiedy bohaterowie z Malty lecą do Doliny Biosyn. I wtedy też atakuje ich Quetzalcoatl, jednak w ostatniej chwili włącza się system odstraszania i bohaterowie bezpiecznie lądują w kwaterze głównej. W tym czasie Kenji, Sami i Gładziuch docierają do doliny i przeprowadzają rozmowę z Louisem Dodgsonem, a w tle widzimy, jak Rexy wypuszczana jest do lasów Dolomitu. Ben, Jas, Darius i Brooklyn dowiadują się o projekcie Oś Teropoda, o którym więcej usłyszycie w materiale na kanale Dominika. Później bohaterowie spotykają się w lasach doliny i razem próbują zniszczyć pliki projektu, przy okazji próbując przeżyć. To pierwsze im się udaje, lecz w pewnym momencie Ben zostaje poważnie ranny i niemal umiera. Na szczęście Kenji, z którym Ben został, skutecznie go broni przed wszelkimi zagrożeniami, jak na przykład dilofozaury, a później udaje im się podziemnym ekspresem dotrzeć do kwatery głównej. W trakcie podróży słyszymy śmierć Dodgsona, co jest fajnym smaczkiem. Potem bohaterowie się spotykają i uciekają przed atrociraptorami, szkolonymi do wcześniej wspomnianego projektu, a te natrafiają na Rexy, którą niemalże zabijają, lecz w ostatniej chwili przybywa Buck i Doe. Ostatecznie Gładziuch znajduje Rózię, a także jego tatę i razem żyją w dolinie, a bohaterowie spotykają się na wspólny obiad w chatce Dariusa.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Jak widzicie, dla Uniwersum Parku Jurajskiego był to naprawdę udany czas. My na dziś się z wami żegnamy. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I do zobaczenia w następnym odcinku na kanale Jurajski Skład.